Dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was w niedzielę z rosołem, oczywiście z rosołem. No dobra. Co w tą niedzielę dzisiaj będzie? E, dzisiaj w niedzielę chciałbym Wam zadać jedno, jedyne pytanie. Zrobić w sumie taką sondę i chciałbym Was poprosić, że, żebyście odpowiedzi napisali pod filmem oczywiście. E, osoba z mojego otoczenia w sumie mi to podpowiedziała, żebym tak zrobił. No, ma takie fajne pomysły. Zmieniła mi mind, mindsetik troszkę w głowie. Ehm, zanim zadam pytanie, chciałbym Was również zaprosić do mnie na Instagram, bo tam będzie się troszeczkę więcej działo, jeśli chodzi o krótkie filmiki. Jest tam więcej narzędzi do ich edytowania i do szybszego wstawiania niż na YouTubie. Więc serdecznie Was zapraszam na Instagram. Jeśli nie masz Instagrama, po prostu wejdź w link na dół, zaloguj się i będziesz mógł, mogła oglądać krótkie relacje z mojej pracy właśnie tam. Teraz chciałbym Wam zadać pytanie. Eee, ilu z Was, ludzi, którzy mnie oglądają tutaj od początku, którzy mnie znaleźli na Facebooku czy tam na YouTubie, ilu z Was zmieniło swoje życie i zostało zawodowymi kierowcami po tym, jak zaczęliście oglądać mój kanał? Jestem bardzo ciekawy. Eee, myślę, że jest to fajne pytanie i będę bardzo wdzięczny o każdy komentarz. No, czyli lecimy. No już możecie się tam udzielać pod e, filmem. A co ja dzisiaj robię? Dzisiaj kończę pracę e, w Tesco w Magorze. Z racji na strajk pociągów w Wielkiej Brytanii e, kontenery trzeba było przywozić z bazy Daventry do Magor, ewentualnie gdzieś tam w stronę Walii, Bristolu, tak jak ja robiłem to wczoraj, do sklepów od razu. Pobierałem wczoraj kontener w Daventry, dowoziłem go do e, Bristol Bradley Stoke. Potem wróciłem z powrotem do Daventry, gdzie już mi brakowało za chwilę czasu. Pobrałem tylko pełny kontener, pojechałem sobie na e, parking Stobarta w Rugby. Tam zostałem nockę i dzisiaj bez guzika, nie nastawiając nic, po prostu Tak jak się obudziłem, czyli siódma trzydzieści, lecę zawieźć jedzenie do mojego Mario. Pobieram wózki i gram w golfa. Ot tak to kończy się dzisiejsza niedziela. Dziękuję za udział w tej sondzie. Jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, ilu z Was właśnie poczyniło taki krok, żeby zostać kierowcami zawodowymi, a żeby ten film miał troszkę lepszą oglądalność, bardzo Was proszę o łapki. Jeżeli nawet nie jesteś związany z branżą transportową i nie zostałeś kierowcą po tym, jak zacząłeś oglądać mój kanał, po prostu zostaw komentarz jakikolwiek, tak żeby te algorytmy YouTube'a troszkę gdzieś tam zadziałały i wyżej w rankingu Mario Truckera umieszczały. Dziękuję bardzo, życzę miłej niedzieli, do zobaczenia. Hej.